Siema, siema, z tej strony Dominik, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Jakbyście słyszeli takie <clears throat> dziwny pogłos, to się nie dziwcie, ale dzisiaj wróciłem, miałem pięć godzin jazdy nad morze, ale było fajnie. Eee, dobra, my sobie gramy taką grę z pre, gdzie można sobie malować. Dlaczego robi się DominiKusz? Farmer, uśmiechnięta buźka oczywiście. Krzywa morda. Yy, zobaczmy, zobaczmy na YouTube'a. Co to? DominiKusz Farmer. Subskrybujesz. Dzisiaj wbił. On mnie subskrybuje, o fajnie. I Bartka kanału i Cyborg, fajnie. Dobra, bez żartów, to jest, będzie, to jest mój drugi kanał, gdzie będę nagrywał farming, przy tylko farminga. Mm. Yy, po prostu będę teraz nagrywał serię Polskie Gospodarstwo dwa. I może to się spodobać temu, co oglądał dużo odcinków z tamtego roku yy, Polskie Gospodarstwo, więc polecam do obejrzenia. Nawet się mogę przyłączyć. O, jestem. No. Więc polecam. Kanał będzie od jutra, prawdopodobnie będzie filmik i też jutro zapraszam na live'a z Minecrafta, który prawdopodobnie będzie z takim kamalem, pff, takim kamalem po prostu może. No, my się pożegnamy, a więc nara!